Maciek, nie widzieliśmy twojej ostatniej walki w Niemczech, no ale chyba wpadka jakaś tam remis. Słyszałem co prawda, że tam nie byłeś zadowolony z werdyktu, natomiast gdzieś chyba nie wyszedł ci ten dzień i ta walka.
Znaczy wiesz, wyszedł czy nie wyszedł, to głównie chodzi o to, że praktycznie wiesz, że jeżeli się podchodzi profesjonalnie do tego, jeżeli ktoś mi mówi, że mam ważyć 62 kg, czy tam ważyć 64 kg, to ważę tyle, co to jest umówione, a jeżeli mój przeciwnik, zresztą wiesz, w boksie zawodowym jest, zawsze tak było, odkąd pamiętam, kiedy przyszedłem na boks zawodowy, to praktycznie wiesz, jest dzień wcześniej waga, wiesz, ważyłem tyle, praktycznie dostałem telefon późniejszym pod wieczór, można powiedzieć wieczorem, kiedy przyjechałem do Berlina, że praktycznie, że wagi nie będzie w dniu dzisiejszym, tylko będzie na następny dzień, to już byłem zdziwiony i mogę sobie coś zjeść. To wiesz, to dla mnie takie, wiesz, to troszeczkę nieprofesjonalne podejście do tego wszystkiego. W późniejszym czasie, wiesz, 3 godziny przed walką, czy tam 2 godziny, można powiedzieć, Niemcy mnie ważą chyba z 3 razy praktycznie ile ważę, ile ważę, a ja swojego przeciwnika w ogóle nie widziałem na wadze. To jest, wiesz, dla mnie w późniejszym, po walce, no wiesz, walkę wydaje mi się, że przegrać na pewno nie przegrałem. Remis, walka dla mnie remisowa w czwartej rundzie praktycznie bardzo mocno miałem go trafionego lewym sierpowym, praktycznie gdzie zawodnik, można powiedzieć, uratował go gong, bo na pewno bym to skończył. No później się po przerwie doszedł do siebie już. No wiesz, walki nie przegrałem, wiesz, zawodnik, który się cofa, zresztą moi znajomi byli tam na walce, którzy znają niemiecki, trenerzy krzyczą od drugiej rundy praktycznie, że nie bij się, uciekaj, zadawaj jeden, dwa ciosy i to wszystko, to wiesz, no to mija się z celem i werdykt. Byłem pewny, że wygrałem tą walkę, wiesz, walka remisowa, można powiedzieć, niepotrzebna rzecz, niepotrzebna jakaś tam walka, która mi była przed tym, bo miałem dobre, można powiedzieć, statystyki, gdzie boksowałem z dobrymi zawodnikami i dwie ostatnie walki wygrałem, a tutaj taka walka, taka, można powiedzieć, wpadka, nie tylko moja.
Wiadomo, że z programu gali wypadł Artur Grigorian, jest Francuz, może sportowo nawet mocniejszy rywal, natomiast ty na pewno rewanż z Grigorianem traktowałeś bardzo ambicjonalnie. Jesteś w stanie się zmobilizować do tego Francuza tak samo jak do Grigoriana?
Wiesz co, nawet chyba bardziej, wiesz co, bo bardziej mi zależy na tym, bo to jest młodszy zawodnik. Ja już, można powiedzieć, ja już wcześniej mówiłem, że wiedziałem poniekąd, że do tego walki chyba nie dojdzie, bo rozmawiałem z Andrzejem Grajewskim i on mówi, że po prostu Artur się tam żali Peterowi Kolowi, że praktycznie, że ma problemy z wagą, że ma problemy ze zdrowiem, że go wszystko boli, że wiesz, wiadomo, zawodnik, który ma 44 lata, inaczej się ciało się regeneruje niż zawodnika, który ma 30 lat, załóżmy, nie? Daję taki przykład.
Bo też mam ponad 30 lat, ale wiesz, i głównie chodzi o to, wiesz, to walka, można powiedzieć tego, ta walka by mi nic nie dała, żadnej przepustki do jakichś walk o tytuły, czy prestiżowe, czy to dla moich samych ambicji. A tutaj wiesz, Francis Bonicel to jest zawodnik, który gdzieś tam w rankingu jest, walczymy o jakiś tytuł i są szanse i możliwości późniejsze po tej walce już boksowania o coś, o jakieś już ważniejsze walki.
Będziesz mógł spać z myślą, że nie zrewanżowałeś się Grigorianowi?
Znaczy wiesz, ja powiem ci tego, że ja do dnia dzisiejszego, ja już o tej walce można powiedzieć zapomniałem, to było bardzo dawno temu i powiem ci tak, że ja tamtej walki nie przegrałem, tej walki drugiej bym też nie przegrał, wiesz, to tak mogę tego mówić, to gdybać, ale naprawdę słuchajcie, robię z miesiąca na miesiąc, trenuję coraz lepiej mi się, robimy akcje, realizujemy z trenerem Zygmuntem Gosiewskim akcje, które przerabiamy na treningu, który męczy mnie, męczy, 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 męczy i jeszcze raz powiem męczy, które wiesz, w późniejszym czasie wychodzą mi to w walce i tak powinno być praktycznie. Jestem zadowolony z pracy z Zygmuntem Gosiewskim, mamy naprawdę bardzo bliski kontakt i po prostu rozumiemy się bez słów, można powiedzieć, że i tak powinno być, tak w boksie zawodowym powinno być, że trener jest przyjacielem, a zawodnik jest przyjacielem trenera.
Jak to było podczas negocjacji z Grigorianem? Wyście mówili o dłuższym dystansie, on mówił o 4, maksymalnie 6 rundach. Jak to naprawdę wyglądało?
No tak wyglądało, że po prostu on nie chciał więcej boksować niż 6 rund i on powiedział, że on nie wytrzyma, że on mnie docenia, wiesz, kiedy boksowałem z Olden, z Nikaragujczykiem, zawodnikiem, to pytam się, mówię, zrobisz wagę? Mówię, bo jeszcze tam się widzieliśmy, akurat, bo Artur też tam był. On mówi tak, że on waży 64 kilo. Patrzyłem się tak na niego, mówię, Artur, mówię, 64 to ważył chyba 20 lat temu, nie? Mówię, bo teraz to waży gdzieś ponad 70 kg. Mówię, nie, co ty nie, mówi, ja 64, 65 na co dzień ważę, nie? No ale w późniejszym czasie wyszła prawda, jak prawda, no. Bez sensu kłamać i nie lubię kłamstw. Ja jestem człowiekiem, który wolę powiedzieć prosto komuś w oczy czy w twarz, że jest tak czy tak, a nie udawać, że jest, albo jest czarny, albo jest biały, a nie mówić, że jest szary.
To tak naprawdę Grigorian w pewnym momencie chciał tej walki w ogóle, czy od samego początku blefował?
Wiesz co, wydaje mi się, że wiesz, że on wiedział o tym, że nie jest w stanie się przygotować do tego pojedynku, takie nabijanie, wiesz, gdzie w późniejszym czasie była zgoda, bo wiadomo, wszystko uzależnione było to od promotora Petera Cola, grupy Uniwersum, że praktycznie wiesz, że on musiał dać zielone światło, praktycznie, że wyraża zgodę na tą walkę. Andrzej Grajewski to załatwił, praktycznie było zielone światło od Petera Cola, ale wiesz, no wiek. Wiek to jeszcze raz powiem, wiek i podkreślam to i wagę. Jeżeli ktoś zawodnik ma 14 czy tam 15 kg nadwagi, to nie jest w stanie zrobić tego i w tym wieku.
Francuz, z którym będziesz się bił, jest zawodnikiem może mniej znanym, jeżeli chodzi o personalnie, ale na pewno sportowo dużo większe wyzwanie przed tobą. Powiedz mi, co wiesz o tym rywalu?
Znaczy wiesz co, widziałem jego dwie walki, może dwie, nawet trzy walki, widziałem jego, mam to nagrane na płycie DVD, Już przetestowaliśmy to z trenerem, właśnie trener jest teraz w trakcie oglądania przeciwnika, rozszyfrowania, co jest. Zawodnik jest wyższy, wiadomo, we Francji, tak jak mówiłem wcześniej tu już na konferencji, że zawodnicy we Francji potrafią boksować, jeszcze pamiętam z czasów amatorskich i z czasów zawodowych, że potrafią naprawdę boksować i tam jest boks na wysokim poziomie, także nie lekceważę go, przygotowuje się bardzo dobrze, wiesz, można powiedzieć, że w okresie teraz to są sparingi praktycznie i praca z trenerem, tarczy, dużo tarczy, przyborów i wiesz, ja w ostatni tydzień to już jest, można powiedzieć, BPS, to jest podtrzymanie tylko pod kątem wagi, wypoczynku, nie, dynamiczne treningi i 6 marca wejść do ringu i robić swoje.
Gala w Spodku stanęła trochę pod znakiem zapytania przez wycofanie się z tego projektu Damiana Jonaka. Czy macie z Andrzejem Grajewskim jakiś projekt zastępczy? Jeżeli nie dojdzie, nie daj Boże, do tej gali, co wtedy?
Wiesz, nie pytaj mnie takie rzeczy. Promotorem jest Andrzej Grajewski. Ja na dzień dzisiejszy nie podpisałem kontraktu jeszcze promotorskiego z Andrzejem Grajewskim. Jesteśmy można powiedzieć, na dzień dzisiejszy na rozmowach jako przyjaciele. Znamy się, pomaga mi on w tym. Mam nadzieję, że zresztą ja powiedziałem Andrzejowi Grajewskiemu, że po walce w Katowicach już po prostu siadamy do stolika białego i rozmawiamy, wkładamy kawę na ławę i ja chcę tak, a on chce tak i dogadujemy się, albo wóz, albo przewóz, a wiesz, ja nie mam 15 lat, żeby po prostu praktycznie, wiesz, żeby gdzieś tam coś robić, ja po prostu mam swoje lata i powiedziałem, że 3 lata chcę poświęcić się maksymalnie pod kątem bokserskim, praktycznie zrobić jeszcze coś dla tego boksu zawodowego i dla siebie. I wiesz, i wiem o tym, że jestem w stanie na pewno walczyć z tymi najlepszymi, stać mnie na to, nie jestem wypalonym zawodnikiem i zrobię wszystko, żeby praktycznie, żeby się dobrze przygotować do tego pojedynku, pokazać się z jak najlepszej strony i do kolejnych następnych.
Teraz z perspektywy tych kilkunastu dni, wiadomo, ta oferta finansowa nie była dla ciebie zadowalająca, natomiast Mitchell jest oficjalnym pretendentem Federacji WBO wagi lekkiej. Nie żałujesz trochę, że nie przyjąłeś tego wyzwania?
Czy wiesz co, ja już przyjąłem takie wyzwanie z Arturem Grigorianem w Niemczech, gdzie jeszcze byłem u pana Wasilewskiego, gdzie przyjęliśmy, to było też zapewniane, że wszystko będzie ok, a tak naprawdę w późniejszym czasie, wiesz, że powinien zdobyć tytuł mistrza świata, a nie było mi, nie, praktycznie nie zdobyłem tego tytułu. I to samo mogło być, wiesz, z Mitchellem, no. Jest to zawodnik na pewno niebezpieczny, agresywny, boksujący, który potrafi boksować, nie? Ale ja nie mówię, że wiesz, że tą walkę mógł przegrać albo wiesz, albo wygrać, nie? To jest, wiesz, to jest na dzień dzisiejszy nie wiadomo. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy w ringu, na neutralnym ringu i sprawdzimy swoje umiejętności, swoje siły.
Dzięki.
Dziękuję również.